Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Stamper, gdzie pytamy przedsiębiorców, poznajemy gości. Dzisiaj moim gościem jest Adrianna Werłos-Włoch, Artisalem.
Tak.
Czym zajmuje się Artisalem? Tak.
Artisalem to jest, najprościej mówiąc, agencja nieruchomości.
Mhm.
Jest to miejsce trzech kobiet, które chciały stworzyć coś własnego, na własnych zasadach i warunkach. I naszą ideą jest pomaganie ludziom.
Super, jasne. Tak tylko Państwu nadmienię, że jak gdyby jak Adriana powiedziała, że jedną z trzech będziemy mieli możliwość poznania również Twoich wspólniczek, tak? Ale skąd taki pomysł?
Każda z nas ma swoje, powiedzmy, kilkuletnie doświadczenie w branży nieruchomości. Każda z nas coś w związku z tymi nieruchomościami robiła. Ja ponad już 3 lata, to będzie czwarty rok, jestem związana z nieruchomościami. Jestem nadal agentem nieruchomości, pośrednikiem, doradcą, tylko że to zawsze było przy współpracy z jakąś firmą, tak naprawdę na zasadach tej firmy.
Mhm.
I w pewnym momencie spotkałyśmy się, nasze drogi się zeszły dokładnie i mamy bardzo podobne takie główne idee, które nam przyświecają i wiedziałyśmy na pewnym etapie, że tylko same możemy zająć się stworzeniem takiego miejsca, w którym będziemy mogły je w 100% realizować.
Skrzyżowały, tak, no. Mhm. Jasne, ale to tak właśnie, żeby ten obraz pokazać, czyli każda z Was prowadzi osobną firmę, ale łączycie się w brandzie Artisalem po to, żeby wspólnie obsługiwać klientów.
Tak. Tak jest.
Super.
Tak uważamy, że połączenie naszych sił, no wiadomo, trzy różne kobiety w różnym wieku, w różnej sytuacji życiowej mają różne doświadczenia i zdecydowanie charakter też, ale jest pewna wspólna rzecz, która nam przyświeca, czyli tak naprawdę to jest miejsce, w którym chcemy zarabiać pieniądze, to jest nasza praca.
No. I różny charakter. No i mamy teraz...
Każda z nas stawia to na pierwszym miejscu. To nie jest jakaś tam dodatkowa rzecz, tylko każda się mocno zaangażowała.
Mhm.
Nie wiem, czy poświęca to jest dobre słowo, ale żyje tym miejscem, które stworzyłyśmy. I tak naprawdę to, że jesteśmy trzy, daje nam, uważamy, 3 razy więcej energii, mocy, być może zaangażowania i 3 razy więcej pomysłów na to, jak do danego klienta podejść, jak dany temat czy projekt zrealizować.
Ale jak długo już prowadzicie właśnie Artisalem?
Pomysł na wspólną markę, nie wiedziałyśmy jeszcze dokładnie na jakich zasadach, jaka to będzie firma. Natomiast to się zaczęło kiełkować pod koniec 2019 roku. Z początkiem roku no, te rozmowy się toczyły, my coraz mocniej się angażowałyśmy w tym kierunku i tak naprawdę na początku roku zaczęłyśmy też podejmować konkretnie działania ku temu.
Mhm. Mhm.
No i jak wiemy, nastał marzec, gdzie tak naprawdę decyzja na pewno już była podjęta, kroki były podjęte i no, to się jakoś tam po prostu musiało.
No i jest niespodzianka właśnie. Czyli w trakcie pandemii, powiedzmy, to wszystko powstawało.
Tuż, tuż przed powstał pomysł, ale tak naprawdę cała realizacja w 90% to jest okres pandemii.
Tuż przed, nie? Pandemii. Jasne, wiesz co, do pandemii jeszcze wrócimy, bo to jest na pewno ważny temat, żebyś przekazała swoje, że tak powiem, doświadczenie i rady dla przedsiębiorców, ale tak właśnie chcielibyśmy poznać Ciebie jako Adriannę, bo czy wcześniej działałaś jako pośrednik nieruchomości, tak?
Mhm.
W swojej firmie.
Tak.
A jak?
Tak, działałam jako pośrednik nieruchomości, ale właśnie nie w swojej firmie, tylko u innych osób.
Na etacie. Na etacie.
Można powiedzieć, że to był etat, to były różne formy zatrudnienia, bo agenci, powiedzmy, nie mają łatwej możliwości pracy po prostu na etacie, dlatego że tak naprawdę ich zarobki zależą od tego, co robią, ile zrobią, więc tutaj raczej nie mówimy o pracy na etacie, o pracy od do, tylko zdecydowanie na odwrót.
Mhm. Mhm. Prowizjnie. Mhm. O współpracę z inną firmą.
Tak, i to były różne miejsca, w których poznałam fajnych ludzi, z którymi do tej pory mam kontakt, z którymi do tej pory współpracuję, więc jest to bardzo fajne i w ogóle ta decyzja o branży nieruchomości była zupełnie przypadkowa.
No właśnie, ja o to chciałem zapytać, no bo zaczęło się to sporo wcześniej niż tutaj Artisalem, ale właśnie, no to jaki to przypadek sprawił, że właśnie branża nieruchomości?
No, studiowałam. Przyjechałam do Krakowa, żeby studiować na Akademii Górniczo-Hutniczej.
Mhm.
Skończyłam studia, podeszłam do tego zadaniowo, no i trzeba było znaleźć pracę. No i jakoś tak nie bardzo po drodze mi było, wiedziałam, że nie chcę raczej zmieniać miejsca zamieszkania, więc byłam ograniczona tylko do Krakowa.
Mhm.
Nie widziałam dla siebie za bardzo perspektyw w tym dokładnie kierunku, który skończyłam.
Mhm.
No i zaczęłam szukać pracy tam, gdzie czułam się tak w miarę mocna, nie wiem z jakiego powodu, po prostu od zawsze mi się wydawało, że jestem osobą kontaktową, która lubi ludzi, nie lubi schematów i praca od do do tej pory powoduje u mnie drgawki.
<laughs> Okej.
Taka typowa, że codziennie robi się to samo.
Tak. Mhm.
No i po prostu szukałam pracy trochę jako handlowiec bardziej, więc agent nieruchomości też jest handlowcem, ale zaczęłam trochę jeszcze inaczej.
Mhm. Mhm.
No tak chyba drugie miejsce, do którego trafiłam, to była po prostu agencja nieruchomości. A był to zupełny tak naprawdę przypadek i strzał, bo pamiętam, że wtedy mój chłopak mówił mi, no tak A zobacz, a tu jest jakaś oferta pracy na agenta nieruchomości, a ja tak do tego podeszłam, ale jak?
Mhm.
No to ja bym musiała tutaj wiedzieć wszystko o danym mieszkaniu. Jak sobie to tak wyobrażałam, że muszę wiedzieć, jakie są rodzaje ogrzewania, co teoretycznie nie było mi odległe, bo skończyłam technologię chemiczną, więc tutaj powiedzmy, że coś wiedziałam, ale takie podstawowe kwestie mnie przerażały, że będę musiała zapamiętać masę informacji o dużej ilości mieszkań, to wszystko wklepywać sobie w system, tak sobie to wyobrażałam i w sumie nie było to bardzo odległe, dlatego że też zaczęłam głównie od pracy przy wynajmie nieruchomości, czyli to był szybki temat, ale było ich bardzo dużo i ja spotykałam bardzo dużo dziennie osób, poznawałam dużo nieruchomości i faktycznie musiałam o nich mieć dużą wiedzę, żeby klient w rozmowie ze mną czuł się usatysfakcjonowany, bo dla mnie zawsze najważniejsze było to niezależnie w jaki sposób pracowałam, to znaczy czy pod jaką agencją na przykład, na jakich warunkach dokładnie współpracowałam z klientem, żeby on zawsze miał poczucie, że ja jestem rzetelna i dobrze wykonuję po prostu swoją pracę.
Mhm. Dobra. Mhm. Mhm. Mhm.
Więc no tak to mniej więcej się zaczęło. Później zmieniałam jeszcze miejsca, trochę z tymi samymi ludźmi, a ostatecznie no, spotkałam się po prostu z dziewczynami, z którymi będziesz rozmawiał.
Mhm.
I uznałyśmy, że to jest dobry czas, żeby zacząć coś razem.
Jasne. Ale powiedz potem, bo rozumiem, że teraz na początku, jak gdyby teraz założyłaś swoją działalność też, tak? Czy nie?
Działalność założyłam już wcześniej, jeszcze wcześniej, ale no właśnie to, że miałam tą działalność, pewnego rodzaju zobowiązania wynikają z założenia działalności, wiedziałam, że ja co by nie było, na razie nie chcę jej zamykać, chyba że no nie wiem, co by się musiało wydarzyć.
Wcześniej, okej. Mhm. Mhm. Mhm.
Działalność od zawsze to był taki kierunek, w którym chciałam iść, to znaczy sama dla siebie i niekoniecznie właśnie te stałe godziny pracy i niekoniecznie stałe czynności.
Mieć coś swojego. Tak. Mhm.
A tutaj tak naprawdę czynności są za każdym razem inne. Nawet jeśli mówimy o cały czas, powiedzmy, sprzedaży danej nieruchomości, to są różne nieruchomości.
Tak, tak. Mhm.
Czy wynajmie, czy w spotykaniu ludzi. Tutaj każdy dzień jest całkowicie inny.
Jasne. Nie, a powiedz potem, bo mówiłaś też, że Artisalem to działa na specjalnych zasadach, tak? Nie wiem, tych zasad to one są jakoś spisane, jest ich naście?
To jest tak, że no każdy ma w głowie jakieś wartości i my z dziewczynami mamy bardzo podobne wartości co do powiedzmy współpracy i tego, w jaki sposób chcemy obsługiwać klienta. I mamy pewne podstawowe założenia, których chcemy się trzymać.
Mhm.
I no jeśli to jest ten czas, to teraz mogę pokrótce opowiedzieć Co jest o tych kilku takich podstawowych ideach.
Tak, proszę. No.
Są to na pewno umowy ekskluzywne. Nie wiem, czy miałeś okazję.
Mhm. Tłumacz, jakbym nie wiedział.
Okej, czyli umowa ekskluzywna po prostu wyłączna, na wyłączność, która źle się kojarzy, wiem, bo nazwa dla mnie wyłączność kojarzy się być może z pewnego rodzaju ograniczeniem.
<laughs>
Natomiast jest w praktyce zupełnie inaczej. Chodzi o to, że na umowie wyłącznej to ja w danym czasie zobowiązuję się do tego, że będę się zajmować daną nieruchomością w tym kierunku, w którym klient by oczekiwał. Czyli przykładowo klient chce sprzedać swoją nieruchomość i on się zobowiązuje w stosunku do mnie i ja do niego, do pewnych rzeczy.
Mhm.
On się zobowiązuje do tego, że w danym momencie po prostu przekazuje mi to. On musi mieć bardzo duże do mnie zaufanie, poczucie, że ja znam się na tym, że ja go nie oszukam, tylko że w danym czasie to ja będę dbała o jego interes.
Mhm. Mhm.
Więc to jest przeciwne do umów takich zwykłych, w których właściciel współpracuje w danym czasie przykładowo z 5 agencjami czy agentami nieruchomości i sam czasami jeszcze również się tym zajmuje i po prostu jeśli komuś się uda w danym momencie zrealizować tą potrzebę dla klienta, czyli powiedzmy sprzedać to mieszkanie, to dopiero wtedy tak, jest szansa, że zarobi, jest szansa, że w ogóle nie zarobi, bo po prostu konkuruje z innymi agentami.
Mhm.
A jakby idąc w kierunku kolejnego argumentu, to współpraca z agentami to jest druga bardzo ważna dla nas, może bardzo ważna dla nas zasada.
Zasady. Mhm.
Nie chcemy konkurować z agentami, chcemy z nimi współpracować. I w momencie, kiedy ja promuję, zajmuję się sprzedażą, powiedzmy, danej nieruchomości czy wynajmem, to moim zadaniem jest poinformowanie jak największej ilości agentów o tym, żeby oni mogli przekazać informacje o tej nieruchomości, o tej potencjalnej, nie wiem, transakcji swoich klientów poszukujących takiej nieruchomości.
Mhm. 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 Mhm.
I to jest dla nas bardzo istotne. Uważamy, że jeśli agenci będą ze sobą współpracować, to ten rynek po prostu będzie lepszy, agenci będą odbierani lepiej.
Mhm.
I tak w mojej ocenie wszyscy powinni działać, po prostu ze sobą współpracować.
Funkcjonować. Mhm. Jasne, wiesz co, na pewno tych zasad jest więcej, ale generalnie nie chciałbym właśnie, żebyś ty wszystkie powiedziała, bo chciałbym cię jeszcze zapytać o kilka innych rzeczy, a koleżanki mam nadzieję, że będą dopowiedzą resztę, ale zapytam jeszcze zanim ten, to jak ci się współpracuje z dziewczynami w ogóle?
Jest. Okej.
No bo widzicie się często, współpracujecie, a mimo wszystko no nie jesteście wspólniczkami takimi sensu stricte, jak to w zwykłych firmach wygląda, tak?
Nie jesteśmy może tak formalnie, chociaż pewne zasady swoje, czy spisane, czy ustne mamy, one dla nas obowiązują, co by nie było.
Mhm.
Natomiast Dla mnie od zawsze było jasne, że współpraca kobiet, chociaż nie tylko, ale chyba kobiet, wydaje się, że może być trudniejsza niż mężczyzn.
Mhm.
Kobiety są charakterne i my również i na pewno cenimy bardzo to, że jesteśmy razem i myślę, że każda z nas bardzo się po prostu cieszy z tego powodu, że jesteśmy razem, chociaż niewątpliwie zdarzają się, zdarzały się i na pewno się będą zdarzać różne podejścia, czasami odmienne poglądy, ale nie w tych takich najważniejszych sztandarowych
Mhm.
sytuacjach, może nie sytuacjach, tylko założeniach, tylko czasami na przykład sposób realizacji się może różnić i na pewno w mojej ocenie to wymaga wielu rozmów, szczerości maksymalnej, powiedzeniu o czymś wcześniej niż później, żeby nie mówić, że no tak myślałam, ale nie powiedziałam, tylko lepiej powiedzieć coś zawczasu, ale na pewno to też wymaga delikatności, której na pewno też ja się muszę uczyć, bo moją chyba taką podstawową cechą charakteru jest szczerość i czasami ta szczerość u mnie może być odebrana jako niekoniecznie coś pozytywnego, dlatego że dla mnie to jest normalne, tak?
Mhm. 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 Mhm.
Ja coś mówię szczerze i nie chcę kogoś obrazić, bo nie to jest moją intencją, raczej nigdy, ale dla kogoś to może być, powiedzmy, przykre, bo inna osoba na moim miejscu być może by tego nie powiedziała, bo stwierdziłaby, że nie, to może nie jest na tyle istotne, więc ta szczerość też czasami mnie gubi.
Tak. Mhm. To mocno. Czyli jak gdyby taką cechę wnosisz do tej właśnie waszej trójcy, która jest, czasami ta cecha jest zapewne bardzo ważna, a czasami mówiąc trudno, koleżanki mówią, że odpuściłabyś.
O, to na pewno.
<laughs>
Tak, i ta szczerość nawet czasami w podejściu do klientów zawsze stawiamy na szczerość, tylko czasami trzeba ubrać coś w odpowiednie słowa, żeby to przekazać tak, żeby klienta też nie obrazić, nie urazić.
Mhm.
No i ja nie ukrywam, tego się od dziewczyn uczę.
Super. No właśnie, dla mnie się to życzycie, ale tak zapytam właśnie, czy rozważacie na przykład, nie wiem, do tej waszej trójcy dopuścić kolejnych właśnie agentów, którzy będą z wami Artisalem współpracować.
Może powiem za siebie. Na ten moment nie.
Mhm.
Nie jestem osobą, która w ogóle chyba lubi i umie uczyć innych, ale żeby, nawet gdybym lubiła i umiała, to musiałabym czuć, że ja mogę to robić, bo jestem do tego kompetentna.
Mhm.
A ja uważam, że ja cały czas to ja się uczę.
Mhm. Mhm.
Uczymy się nawzajem od siebie z dziewczynami i na ten moment Nie widzę takiego miejsca, ale też może dlatego, że nie widzę takiej potrzeby.
Mhm.
Chciałabym pewnie docelowo, żeby tak było, że będziemy miały tak dużo projektów, pracy, że pewne czynności chciałybyśmy, żeby ktoś nas może wyręczał i że wtedy będziemy kogoś potrzebować, ale to wymaga wdrożenia, to wymaga też sumienności, uczciwości w stosunku do tej osoby i też bym chciała mieć poczucie, że ta osoba zyskuje coś więcej niż może tylko jakiś zarobek, więc to na pewno nie jest w mojej ocenie jeszcze ten czas.
Wyręczał. Mhm. Mhm. Mhm.
Dopiero same wszystko tworzymy, poszerzamy nasze horyzonty, nasz zakres usług też staramy się poszerzać, dostosowywać trochę do sytuacji, więc na pewno to jest za wcześnie.
Nie ten czas. A powiedz potem, bo tak wspomniałaś, że Artisalem powstawał właśnie już tuż przed pandemią, ale pierwsze działania jakieś tam były też już w pandemii, więc a masz doświadczenie też jak gdyby z działania na rynku nieruchomości przed pandemią. Jak ten rynek mocno się zmienił przez pandemię?
To są trudne pytania, bo to ja mogę powiedzieć na swoim przykładzie, ale w mojej ocenie też ważna jest komunikacja z innymi osobami, które też w tej branży pracują i niekoniecznie agentami, ale osobami, które na przykład te transakcje fizycznie realizują, czyli na przykład z notariuszami.
Bardzo. Dokładnie.
I
Mhm.
uważam, że rynek się na pewno zmienił. W mojej ocenie jest tak, że przed 2020 rokiem gospodarka była bardzo mocno rozwinięta, rozwijała się cały czas. I cały czas ceny transakcyjne, ceny w ogóle nieruchomości rosły.
Mhm.
I też miałam takie przeczucie, że pewnie kiedyś to się zatrzyma. Nikt nie myślał, że może to będzie z takiego powodu. Nie uważam jednak do końca, że to się zatrzymało, jeśli chodzi o ceny transakcyjne. Tutaj bardziej trzeba porozmawiać z ekspertami, z osobami, które na pewno mają rzetelne dane, jak te ceny transakcyjne wyglądały.
Mhm.
Ale zmieniło się trochę podejście klienta, bo przed
Okej.
2020 rokiem, przed tym aktualnym, duża część osób i pewnie słusznie twierdziła, że ona nie potrzebuje agenta nieruchomości, bo przecież rynek jest taki sprzyjający, że i ceny są tak wywindowane, że oni potrafią to zrobić sobie sami, czyli sprzedać, wynająć sami nieruchomość.
Tak.
I teraz wydaje mi się, że to się mogło trochę zmienić, dlatego że No rynek się zmienił, ludzi nastroje się zmieniły, a one w dużej mierze decydują o tym, co się tak naprawdę dzieje. Też chociaż powiedzmy w branży nieruchomości. I teraz wydaje mi się, że generalnie klienci, powiedzmy, bardziej zaczną albo już zaczęli doceniać agenta, ale takiego, który faktycznie jest w stanie zaangażować się, doradzić, pomóc, przeprowadzić przez proces i zrobić to po prostu świadomie. Nie dlatego, że agentów jest powiedzmy, nie wiem, kilka tysięcy w Krakowie, bo i każdy może to zrobić.
Mhm.
Ja uważam, że każdy może być dobry i każdy klient też może znaleźć swojego odpowiedniego. My na pewno czujemy się w pewnych elementach mocne, silne i jeśli tylko klient chce, to będziemy nadal pomagać.
Super. Ale powiedz potem, bo jeszcze jedno pytanie, bo to jest akurat ten temat, z którym my się tutaj jak gdyby również jak gdyby na tym kanale mocno chcemy kierować przekaz do naszych widzów, a właśnie on jest tymi radami dla przedsiębiorców, tak? Czyli co oni według Ciebie powinni robić, bo rynek nieruchomości nieco nam powiedział, jak się zmienił, ale co ci przedsiębiorcy powinni robić teraz, żeby te skutki kryzysu i te zmiany były no, jak najmniej dotkliwsze.
Na pewno być elastyczni, starać się rozwijać, ale nie może w takim typowym tego słowa znaczeniu stawiać, nie wiem, na szkolenia, tylko starać się zastanawiać, szukać rozwiązań, rozmawiać z różnymi osobami, nie tylko z jakimiś, powiedzmy, nie wiem, wybitnymi autorytetami, tylko tak naprawdę z osobami, które na przykład w danym momencie mogłyby być klientem tego danego przedsiębiorcy i słuchać ich potrzeb, bo w mojej ocenie wszystko tak jest teraz takie niepewne, że ciężko jest znaleźć jeden złoty środek, żeby po prostu utrzymać swoją firmę.
Mhm. Mhm.
Wymaga to na pewno pracy, jak zawsze wszystko wymaga pracy, ale takiej wytrwałości właśnie.
Mhm.
No i zaangażowania i tego, żeby starać się po prostu dostosowywać do danej sytuacji. Tak ogólnie mogę to ująć.
Mhm. Czyli pewnie tak parafrazując właśnie to, co powiedziałeś, czyli jak gdyby dokładnie przemyślane ruchy, czyli nie chaotycznych ruchów, żeby się ludzie właśnie zastanowili, przedsiębiorcy zastanowili, co powinni zrobić, żeby tego dostosować.
A to zdecydowanie i to na pewno właśnie nam ułatwia to, że jesteśmy we trzy, bo rzadko się zdarza, że jakąś decyzję podejmujemy indywidualnie, że powiedzmy idziemy tak bardzo schematycznie.
Mhm. Pojedynkę. Mhm.
Znaczy oczywiście są takie rzeczy, bo no to jest życie i tutaj pewne rzeczy są oczywiste, ale właśnie nasze podejście nigdy nie jest całkowicie schematyczne, tylko Po prostu się wspólnie zastanawiamy i czasami to kosztuje dużo rozmów i nawet emocji, bo jedna powiedzmy nie chce czegoś przyjąć i powiedzmy jestem to ja, a dwie mówią: Ada, słuchaj, no co ty mówisz, tak nie może być.
Mhm.
No ale dzięki temu czuję, że mamy większą moc.
Jasne, no i właśnie tutaj jak gdyby właśnie to jest dobry czas, żeby właśnie to zakończyć naszą rozmowę, bo świetnie to ujęłaś. Ja tylko chciałem powiedzieć, że co dwie głowy to nie jedna, a was jak jest trzy, to już na pewno musi być sukces i na pewno Państwo poznacie więcej na temat Artisalem jeszcze w kolejnych naszych odcinkach, gdzie będą mówiły właśnie osoby, które z Tobą współpracują. Adriano, dziękuję Ci bardzo za tą rozmowę, za przekazanie Twojego doświadczenia do naszych widzów. Trzy pytania zostały tylko, Was jest trzy, więc tak naprawdę po jednej dla każdego, czyli środek, lewa czy prawa?
Środek.
Środek, dobra, no to czytamy środek. Okej, no myślę, że jak gdyby będzie to dobre zwieńczenie naszej rozmowy. Świadome życie to?
Świadome życie to świadomość tego, kim jesteśmy w świecie, a ja uważam, że wszyscy, niezależnie od stanowiska, jesteśmy mali i nieznaczący, nie ujmując nikomu, ale tak naprawdę mamy ile miliardów ludzi i kim ja jedna jestem. No może poza, powiedzmy, prezydentem Stanów Zjednoczonych, większość ludzi niewiele w świecie znaczy.
Znaczy.
I to jest według mnie uświadomienie sobie tego i życie dobrze, uczciwie i mogę sama to powiedzieć na sobie, że chciałabym się mniej zamartwiać, więc jakbym się mniej zamartwiała i żyła pełnią życia, to myślę, że to życie byłoby też bardziej świadome, no i tego sobie życzę.
Tego życzę Ci też ja. Stamper się na pewno dołącza do moich życzeń właśnie, żebyś się mniej zamartwiała i żebyś po prostu żyła pełnią życia i korzystała, mówiąc, z tego, co Ci super.
Przyjmuję.
Ale też nie koniec naszego odcinka, dlatego że tak jak przeżyłaś jak gdyby przed naszym obiektywem kilka dobrych minut i pokazałaś swoje doświadczenie i to, jaką świetną jesteś świetnym przedsiębiorcą i jak świetnie potrafisz po prostu dostosowywać się do sytuacji, która panuje. Tak na pewno znasz wiele takich osób i chciałbym, żebyś wskazała jedną, którą będziemy chcieli tutaj po prostu do nas zaprosić.
Mhm. Tak, no w takim razie chciałabym zaprosić do Was, do Państwa, panią Katarzynę Petrys, która prowadzi firmę Kobieta na 100 i zajmuje się ona marketingiem sieciowym. I ja może nie wiem tak dużo, jak powinnam jeszcze na temat jej firmy. Być może właśnie więcej się dowiem, jeśli ona, pani Katarzyna, zechce Was odwiedzić, ale jest to osoba, która jest w mojej ocenie bardzo mocno zaangażowana w to, co robi i Warto z takimi ludźmi chociażby porozmawiać na ten temat.
Super. Ale to ja już się cieszę na to spotkanie. W takim razie będziemy chcieli Panią tutaj serdecznie zaprosić, właśnie żeby porozmawiać na temat Pani życia, na temat Pani biznesu, ale też żeby poznać Pani właśnie wskazówki dla przedsiębiorców. Adrianno, jeszcze raz bardzo dziękuję Ci za to dzisiejsze tutaj spotkanie, za tą rozmowę.
To ja dziękuję.
Życzymy jeszcze raz właśnie tej wytrwałości, żebyście ten Artisalem tworzyły nadal. A Państwu tylko zdradzę jako tajemnicę, że w kolejnym odcinku poznamy kolejną osobę z Artisalem, dowiemy się na kolejnych zasadach, jak to działa. I to będzie też dla Państwa zapewne wskazówka, jak możecie też wyłączyć się w większe brandy i wspierać nawzajem. Jeśli będziecie mieli jakieś pytania do Adrianny, bo parę wątków zapewne urwałem, dlatego że pewnie mogłaby Adrianna tu mówić godzinami u nas, więc jeśli chcecie o coś dopytać, to piszcie w komentarzach pod naszym wideo, na pewno Adrianna na to wszystko Wam odpowie. Dziękuję Ci jeszcze raz.
Dziękuję.
Państwu również dziękuję, zapraszam na kolejny odcinek. Do zobaczenia. Szanowni Państwo, jeśli ktoś z Państwa prowadzi restaurację, kawiarnię, salon kosmetyczny, salon fryzjerski lub jakikolwiek inny punkt usługowy, to pamiętajcie, że Stamper to również aplikacja z programem lojalnościowym, dzięki któremu w nowoczesny sposób możecie zrealizować i pozyskać nowych klientów. Więcej informacji dowiecie się na www.getstamper.com.